Cena za wybory. Na polskiej scenie politycznej rozgrywa się gorzka farsa, za którą Polacy zapłacą zdrowiem lub życiem.
Zbliżają się już pierwsze terminy ku temu, żeby te wybory się odbyły.
Podobnie myślano we Francji. Wybory odbyły się mimo skażenia. Dziś jest pozew zbiorowy lekarzy i pielęgniarek wobec ministra i premiera za narażenie zdrowia.
Tak powinny się odbyć.
W Niemczech wybory odbyły się w Bawarii. I tak trzynastego marca na każde sto tysięcy ludzi było średnio trzech zakażonych w Niemczech i średnio tyle samo w Bawarii. A już trzynastego kwietnia odpowiednio sto czterdzieści osiem przypadków w Niemczech, a w Bawarii aż dwieście pięćdziesiąt dwa. Czyli po wyborach ten land przekroczył sto siedemdziesiąt procent średniej krajowej zakażeń, a liczba tam zmarłych to prawie jedna trzecia wszystkich zgonów w całych Niemczech.
To wszystko razem, mimo wszystko, nie jest coś takiego, co upoważniałoby do...
Do myślenia upoważnia wykres różnicy przyrostu zakażeń między Bawarią po wyborach a resztą Niemiec. Świat wyciąga wnioski z tych danych. Wielka Brytania przekłada wybory. Francja przekłada drugą turę. Etiopia przekłada wybory. Hiszpania, Szwajcaria, Brazylia, Serbia, Paragwaj, U S A. Dziesiątki krajów przekładają wybory i referenda. Polska nie przekłada.
To nie jest tak, że my możemy sobie powiedzieć, odkładamy wybory, bo z jakichś względów no, uważamy, że tak należy zrobić.
Czy Polskę stać na ofiary? Najwyraźniej prezesa stać na wszystko.